7 kwietnia 30 roku naszej ery. Umarł na krzyżu niewinny człowiek. Całkowicie niewinny człowiek. Jedyny do końca niewinny człowiek, jaki kiedykolwiek żył na ziemi.
7 tajemnic. Tajemnica szósta. Anihilacja.
Niedziela, 9 kwietnia 30 roku naszej ery. Jest jeszcze ciemno, jednak Maria Magdalena przynaglana miłością biegnie do grobu. Skończył się szabat, może iść do swego ukochanego nauczyciela, aby go wreszcie namaścić. Biegła szybko, ale Jezusa już tam nie było.
Alleluja, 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 alleluja.
Maria Magdalena udała się do grobu i zobaczyła kamień odsunięty od grobu. Wyszedł więc Piotr i ów drugi uczeń i szli do grobu. Lecz ów uczeń wyprzedził Piotra, a kiedy się nachylił, zobaczył leżące płótna. Ujrzał i uwierzył. Dotąd bowiem nie rozumieli pisma, że On ma powstać z martwych.
Jan zobaczył i uwierzył. Co zobaczył? Że w ułamku sekundy uwierzył.
Według Ewangelii mniej więcej mieścimy się w 36 godzinach, gdy nastąpił moment zmartwychwstania.
Inżynier Jerzy Dołęga-Chodasiewicz, sindonolog.
Gdyby oderwać, gdyby to płótno było zdarte, bo ono się już przykleiło, przywarło do jeszcze świeżych skrzepów, to by wszystkie skrzepy były odbite jako rozlane plamy, byłyby rozmazane, nie byłoby żadnych obrysów. Nie ma fizycznej możliwości. Przyklejmy sobie bandaż i zobaczymy. A tutaj jest tak idealny, że jest jedyne tylko rozwiązanie. Ciało przeniknęło.
Potwierdzają to samo fizycy atomowi i chemicy. Ciało w ciągu 1/1000 sekundy przeniknęło. Gdyby o jakiś szalony ułamek krócej działało to promieniowanie na płótno od wewnątrz, w które w ciągu 1/1000 sekundy przemieniło się ciało Jezusa, jak fizycy atomowi określają, uległo jakiejś formie anihilacji, dematerializacji, o jakiś szalony ułamek dłużej, to by w ogóle ściemniało całe płótno i nie byłoby wizerunku. Natomiast krócej, co dla oka w ogóle niezauważalne, to by w ogóle nie było wizerunku.
Chrystus zmartwychwstaje, znów na przykład daje, iż my z martwych powstać, z Panem Bogiem królować. Alleluja.
Jan ujrzał, że ciało Chrystusa zniknęło, a płótna, w które było owinięte, pozostały nienaruszone, tak jak gdyby ciało wyparowało. Widząc właśnie to, Jan uwierzył w zmartwychwstanie Chrystusa.